Hej, to dla wszystkich niezdecydowanych przyszłych studentów. Uniwersytet Kazimierza Wielkiego w Bydgoszczy to niewątpliwie mój najlepszy wybór. Idąc na Wydział Edukacji Muzycznej, myślałam o rozwoju swojego wokalu, lecz ten kierunek rozwija na wielu polach. Nauczyłam się dyrygować, prowadzić zespół muzyczny, a podegranie na instrumencie nie stanowi już dla mnie żadnego problemu. To daje bardzo duże zaplecze dla bycia najlepszym nauczycielem. Do tego wspaniała atmosfera, jaką wprowadzają cudowni wykładowcy, powoduje, że czujemy się jak w domu. Dlatego wpadajcie na Uniwersytet Kazimierza Wielkiego w Bydgoszczy na Wydział Edukacji Muzycznej. Zapraszam.
Edukacja artystyczna w zakresie sztuki muzycznej na Uniwersytecie Kazimierza Wielkiego to kierunek, który pozwala spełniać muzyczne marzenia, daje szansę występowania na wielu różnych scenach ze wspaniałymi muzykami. To cudowne grono pedagogiczne, które każdego dnia troszczy się o swoich studentów. No i sami studenci, którzy razem z wykładowcami zapewniają niesamowitą atmosferę pełną ciepła, świetnej zabawy i wielu, wielu niezapomnianych chwil. Przyjdź i przekonaj się sam. Zapraszamy.
Jeśli zastanawiacie się, czy Wydział Edukacji Muzycznej na Uniwersytecie Kazimierza Wielkiego w Bydgoszczy to dobry wybór, to odpowiedź brzmi tak. Spotkacie tutaj świetnych wykładowców, którzy wiele Was nauczą i do tego zawsze będą służyć pomocą. Rozwiniecie tutaj swoje pasje, zdobędziecie niezbędną wiedzę oraz doświadczenie i przede wszystkim spotkacie wspaniałych ludzi.
Cześć! Chciałabym Was bardzo serdecznie zaprosić na Wydział Edukacji Muzycznej na Uniwersytecie Kazimierza Wielkiego. Dlaczego warto przyjść właśnie do nas? Panuje u nas przesympatyczna, przerodzinna atmosfera, o czym sami się przekonacie. Wykładowcy są tak prostudenccy, że lepszych nie znajdziecie, a do tego potrafią przekazywać wiedzę. Zdobędziecie ją naprawdę na każdej możliwej muzycznej płaszczyźnie i zapewniam Was, że każdy znajdzie coś dla siebie. Mam nadzieję, że wybierzecie dobrze. Do zobaczenia.